Witam ponownie, drodzy Państwo, i od razu zapraszam na najbliższy weekend. Już w piątek o godzinie dziewiętnastej koncert niezwykłej gwiazdy Natalii Przybysz. To jeden z pierwszych koncertów, który Natalia zaprezentuje po zdobyciu dwóch Fryderyków. Zresztą to właśnie płyta, dzięki której zdobyła te Fryderyki, zostanie zaprezentowana na scenie głównej Filharmonii Kaszubskiej już piątego czerwca o godzinie dziewiętnastej. Dnia następnego zapraszam na koncert kolejnej międzynarodowej gwiazdy, to Grażyna Auguścik z projektem Lutosławski. Grażyna Auguścik poprowadzi trzy zespoły, w tym Atom String Quartet, Prusinowski Kompania i Trio Smoczyńskiego. Niezwykły koncert, zapraszam serdecznie. Od razu przypominam, że trwa promocja na oba e, wspomniane koncerty, czyli dwa w cenie jednego. Można nabyć dwa bilety w cenie jednego. W cenie pięćdziesiąt złotych na koncert Natalii Przybysz oraz sześćdziesiąt złotych na koncert Grażyny Auguścik. Jeśli chodzi o kino, to zapraszam na start produkcji Mad Max. Nie trzeba chyba zachęcać nikogo, a szczególnie fanów kina akcji. Jedna z najważniejszych produkcji postapokaliptycznego świata już w kinach. Jeśli chodzi o salę kameralną, od dnia pierwszego do szóstego czerwca będzie trwać emisja niezwykłego filmu, który zdobył Złotego, Złotego Niedźwiedzia na ostatnich Berlinale, czyli Taxi Teheran. szóstego czerwca zapraszam natomiast do sali kameralnej dzieci z rodzicami na niezwykły film Swej i Szczur. Zapraszam serdecznie.